Cześć wszystkim, witam w tą deszczową aurę. Jest mokro i zimno. Chciałem od razu przeprosić za przydługie filmy, które ostatnio wrzuciłem. Dla mnie one się wydawały fajne, ale w sumie później jak oglądałem je, to trochę są przydługie, więc postanowiłem podejść do tematu trochę inaczej i zrobić to bardziej w formie reportażu, więc pokażę Wam, co udało nam się zrobić teraz. Więc zapraszam do środka. Przejdziemy najpierw może od łazienki. Więc tak, jak tu widzieliście po drodze, wszędzie rozłożona jest rekuperacja. To jest rekuperacja z parteru. Na poddaszu jeszcze nie ma, no ale tym razem zrobiliśmy już całą kanalizację do wszystkich pomieszczeń. Tutaj będzie to podniesione na styropianie, bo tu będzie wanna, więc jest rozłożona, tych rur jest po prostu mnóstwo. Nie spodziewałem się, że w sumie w takim niedużym domu jest tyle rur kanalizacyjnych. Mieszkamy teraz w bloku i tak tego nie widać, ale w domu jest tego dużo. To jest pralnia. Tutaj jest jakby cały punkt rozdzielaczowy do rekuperacji. Na dole pod spodem jest kotłownia i tam będzie rekuperator. <clears throat> Tu są dwie dziury, przez które przechodzi ten główne kanały. <clears throat> Tu się rozdzielają na pomieszczenia. Tak samo tutaj znajduje się rozdział wody. Wodę robimy w domu na systemie rozdzielaczowym. <clears throat> Więc mamy wodę, ciepłą belkę, belkę do ciepłej wody i belkę do zimnej wody, która leży tutaj. Jest 11 punktów do zimnej, 11 do ciepłej. Ciepłej wszystkie nie wykorzystamy, ale do zimnej mi jednego zabraknie, więc będę musiał dokupić taką przedłużkę. Na jeden po prostu punkt się przekręci z tej strony. Bo się okazuje, że zapomniałem o umywalce, która będzie tutaj w pralni i do niej zabraknie jednego punktu, no to go pociągniemy po prostu z tego z tego dodatkowego poszerzenia. Instalacja wodna, poszedłem w system CAN. To się nazywa, może gdzieś tu będzie napisane, ciągle zapominam, a Ultraline. Rury są dosyć grube, sztywne, mają tam sporo warstwę aluminium pomiędzy. Całkiem fajnie się wygina i trzymają swój kształt. Podłączenie będzie rurami 32, z tego 32 mm z tego samego systemu. No i tu będzie chyba kłopot, bo one są grube <laughs> i ciężko nimi manewrować. I wszystkie muszą wejść tym kanałem, tą dziurą na dół do kotłowni. Więc zobaczymy dzisiaj, spróbujemy je podciągnąć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W każdym razie tutaj została położona pierwsza warstwa styropianu, żeby można było wodę pociągnąć do łazienki i tutaj. Tak, tutaj pod prysznic, pod wannę. Tu będzie bateria wystająca z podłogi. No i tutaj muszę jeszcze podkuć, bo tutaj będzie umywalka i bateria ze ściany, więc tutaj muszę wbić się poniżej. Z prysznicem jeszcze nie wiadomo, jak to będzie wyglądało dokładnie, więc po prostu rury będą tutaj wystawały na ścianie. Tu też muszę wykuć za chwilkę. Więc tak, no to się za bardzo nie zmieniło. Aha, zacząłem kłaść też odkurzacz centralny. Muszę go dzisiaj posklejać i tam zejść kolankiem i rurą na dół do jednostki. O, dziura pod rozdzielacz do podłogówki. Tu będzie znajdował się jeden. Drzwiczki będą tutaj do sypialni gościnnej, a rury będą szły w tamtą stronę przez garderobę. Tak samo garderoba będzie częściowo ogrzewana przez te rury, bo będą bez izolacji. Nie chciałem, w projekcie było możliwość, żeby garderoba była ogrzewana, ale pętla byłaby bardzo malutka i bardzo dużo energii by jednak przekazywała do tej garderoby ze względu na gęstość tych rur, więc zdecydowaliśmy się, że będzie ogrzewana rurami, które po prostu biegną przez garderobę. Aha, i tutaj jest druga dziura. To jest też wykute pod szafkę od ogrzewania podłogowego. No one się rozchodziło na tą stronę zachodnią budynku. Tutaj będą dziury później wykute z tej i z tej strony pod to, ale to już jak położymy styropian. Jak widać, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że bardzo dużo dziur jest i elektryki teraz w podłodze. To ze względu na to, że już pociągnęliśmy światło, które będzie Na parterze. Zaraz tam zejdę, to powiem Wam, o co chodzi. Tutaj wychodzi dalej odkurzacz centralny. Muszę przejść przez otwór, zakręcić tam i na ścianie będzie. Ta duża dziura to jest pod wentylację z okapu kuchennego. Zdecydowaliśmy się, że będzie taki blatowy wysuwany i nie ma go którędy puścić, więc puszczę go po podłodze w kuchni i on zakręci przez spiżarkę, przyjdzie tutaj przez pokój i będzie na ścianie. Aż wyjdzie na stryszek i przez ścianę szczytową na zewnątrz. Więc tak to. No <clears throat> tutaj jeszcze się nie przewierciłem. Pod odkurzacz centralny będzie znajdował się na tej ścianie. Początkowo miał być tutaj, ale tutaj nie za bardzo będzie jak go zamontować, bo tu jest bardzo mało miejsca. Więc postanowiłem, że go przeniosę po prostu na tą ścianę. Więc tak, no tutaj oprócz tych dziur dodatkowych w podłodze nie za wiele się zmieniło. <clears throat> Tutaj zaczęliśmy już układać styropian z garderoba, a tutaj mamy łazienkę. Są dwie warstwy, w sumie 10 cm. Wrzucę Wam zdjęcie w przebitce, jak to tu wygląda pod spodem, bo tu ilość rur, tu jest chyba najwięcej rur w całym pomieszczeniu, w całym domu. No i tak jak widać, podejścia są wyprowadzone, kanalizacja jest wyprowadzona. I ze względu na to, że tu jest tak dużo rur, wczoraj się zastanawiałem i chyba pójdę w maty do ogrzewania podłogowego zamiast takera. To ze względu na to, że nie będę miał się gdzie złapać takerem. Jest tak dużo rur. Tu jest w sumie chyba 8 rur od rekuperacji, kanalizacja, przewody, rury zasilające wodę. Po prostu mnóstwo, mnóstwo. I nie będzie jak. Więc tutaj jest tak na razie skończone. To nasze pierwsze układanie, więc wygląda jak wygląda, ale myślę, że będzie ok. Zapianuję się wszystkie te brzegi, żeby było w miarę równo i będzie cacy. No. Zejdziemy teraz, zejdziemy na parter i pokażę Wam, jak to wygląda i dlaczego jest tyle dziur w stropie. Tutaj jeszcze jest też syf, trzeba będzie wszystko powrzucać na stryszek, to co nie jest potrzebne, żeby zrobić miejsce. Mamy już styropian na podłogi.
80 idą na piętro, setki na parter i jest jeszcze 150, która pójdzie do garażu. Tu jest nasz mały składzik. Mnóstwo tego styropianu. Nie wiem, czy tam będzie coś widać, ale może. Więc tak, jak mówiłem, kanalizacja jest rozłożona. Brakuje jeszcze gdzieniegdzie elementów, które dokupiłem wczoraj, zaraz je pozakładam. Na przykład korki, gdzieś tam brakuje kolanka albo nie wychodzi rura z podłogi, bo po prostu zabrakło. No, tak jak mówiłem, wentylacja, która będzie musiała pójść na górę. Myślę, że będzie ok. Wyjdzie tutaj dołem. Co prawda tutaj trochę się pomyliliśmy, bo ona będzie w pierwszej warstwie, w drugiej warstwie styropianów, czyli na wysokości 6 cm, więc tutaj będzie trzeba po prostu wywiercić tutaj wyżej otwór i opuścić na 6 cm. I ona będzie szła tu, dokładnie nie wiem przy którym miejscu, ale tutaj gdzieś będzie, tu będzie wyspa. Muszę zobaczyć na projekt i ona tu wyjdzie rurą okrągłą do podłączenia już do okapu tego wysuwanego, a silnik będzie znajdował się na strychu, żeby nic tu nie hałasowało. Więc z tymi rurami będzie też przewód na górę sterowniczy. Jak włączy się okap, to silnik załączy się na górze i będzie wyciągało ten cały smrodek. Więc tutaj zrobione. Tak, tutaj mi brakuje podłączenia do kanalizacji. I tak, a właśnie, tu mi brakuje rury z kanalizacji, którą kupiłem, zamontuję. Tu będzie umywalka wolno stojąca, więc rura będzie wychodziła z podłogi i podłączenie od wody będzie ze ściany, więc wejdziemy sobie ze ściany. Z tym, o, to jest ta rura 302, o której wam mówiłem. Jest dość gruba. Jest od razu w otulenie, więc taki jest tutaj plus. W garażu, więc tak, no korytka położone, kable leżą na korytkach w większości, tam gdzie jeszcze parę przewodów zapomniałem, to po prostu leżą luzem, trzeba będzie je wrzucić. Piony kanalizacyjne są porobione, no tutaj tak śmiesznie wyszło ze względu na korytko, dlatego jest tutaj tyle tych kolanek, to wszystko 30, no musi być łagodnie, aby kupa mogła ładnie spływać. <laughs> Wykute, musieliśmy zdjąć szafki elektryczne, żeby wykuć pod nimi. Tu jest jakieś 5-6 cm, aby przewody te, które będą szły z parteru, to będzie przeważnie gniazdkowe i sygnałowe, bo światło mamy już położone z góry, więc żeby mogły sobie wejść pod spodem, wyjść górą, bo od góry będą złączki wago, do których te przewody będą wszystkie wpięte, więc zrobiliśmy takie wykucie i to będzie pod szafkami. Tutaj jak widzicie mamy już internet światłowodowy, wszystko działa pięknie. No niestety musimy poczekać, żeby był prąd już tutaj w budynku i żeby można było tu zamontować te szafy, więc czekam z tym, aż wszystkie przewody pójdą i będę mógł założyć tutaj rozdzielnicę. To następny kanał. Na razie jest to tak tymczasowo złapane, bo tutaj przyjdzie jeszcze tynk i trzeba będzie troszeczkę odsunąć, wtedy je zamocować już na stałe. Tak samo <clears throat> rewizja. Powiem Wam, że zapomniałem w ogóle, że trzeba robić rewizję i <laughs> na początku zrobiłem wszystkie kanały już, przymocowałem je. No i się okazało, że nie mam rewizji, trzeba było wszystko rozbierać i skracać rury i wstawiać rewizję, więc naprawdę wiele rzeczy, o których trzeba pomyśleć wcześniej. I tu jest kotłownia, nie wiem czy tutaj coś będzie widać. Może stanę tak. Zobaczę. <clears throat> Więc tutaj jest kanał. Zrobiłem już 50, bo tutaj nie ma toalety, która leci tutaj przez ścianę na drugą stronę i przez jeden otwór. To jest kanalizacja do prysznica, który jest w tej łazience. Tutaj na górze jest łazienka duża i tu mamy pralnię i umywalka od tej pralni, więc to puściliśmy już tym kanałem, żeby nie lecieć przez podłogę na całej długości, bo to będzie później kiepsko z układaniem styropianu, więc mieliśmy tą dziurę, to puściłem tutaj, a w garażu czy w kotłowni i tak na suficie będzie przyklejony styropian i będzie później podwieszony sufit, ale tutaj nie musi być pięknie, więc jest jak jest. Tak jak wspomniałem, tutaj są wyjścia od rekuperacji. Rekuperator będzie wisiał tutaj, jak jest narysowane, na ścianie z tej i z tej strony tu. I on będzie do góry. Tu jest chyba wyrzutnia, a czerpnia będzie za nami. Tam gdzieś są przewody, jest otwór wywiercony, tylko jest zaklejony karton gipsem na razie. Tu odprowadzenie skroplin z rekuperacji. Tutaj mamy wyjście który muszę wyciągnąć ponad posadzkę, to jest do takiego tego uzdatniacza domowego, dużej tej stacji uzdatniającej. Mamy bardzo żelazistą wodę. Czuć w zapachu, więc na pewno będzie stacja potrzebna i tutaj będzie musiała odprowadzać swoje popłuczyny, gdyż nie można tego robić, odprowadzać do oczyszczalni ekologicznej, którą mamy, bo saladka zabijaby bakterie, więc tu jest oddzielne wyjście z budynku, które znajduje się tutaj za ścianą bezpośrednio i tam będzie studnia chłonna kilka metrów od budynku, którą trzeba będzie później wykopać. I tak, tutaj jest ostatni kanał, też jeszcze go nie wyciągnąłem, bo mi zabrakło elementów, dzisiaj to zamontuję. Tu będzie brodzik taki na brudny brodzik tak zwany, no, ze stali nierdzewnej pewnie, żeby nie było jakiś, nie porysował się, bo będzie dużo piachu, zwierzęta, buty, cokolwiek wychodzi się z ogrodu, to żeby się popłukać. No i nie wiem, co jeszcze wam powiedzieć. Aha, wrócimy do tych świateł. Tu będzie oświetlenie ciągnięte po podwieszonym suficie, więc tu nic nie robiłem. Zdecydowałem, że na tą ścianę nakleję styrodur od środka i dopiero brama do tego będzie przymocowana, żeby nie było przemarzania. Była taka opcja u dostawcy bramy, ale on liczył prawie połowę tego dodatkowo, co zapłaciłem za bramę, czyli jakieś 2,5 tysiąca za to, że oni zamontują systemowe poszerzenie pod profil bramy, żeby tutaj odciąć styropian. Systemowe poszerzenie to jest tak naprawdę był chyba styrodur, czy coś takiego, utwardzony jakiś styropian, ładnie wyglądający, pasujący do profilu, więc zdecydowałem po prostu, że poświęcę 5 cm na całą powierzchnię i położę na to karton gips i do tego będą mogli sobie już przymocować bramę. Zagwarantuje mi to dodatkowe odcięcie się i jakieś mostki termiczne, bo od środka tu i tak będzie styropian. No i tak jak powiedziałem, światło mamy wystające z sufitu, a to dlatego, że zdecydowaliśmy się na gołe betonowe sufity. Więc tak to wygląda. Musiałem przewiercić się we wszystkich miejscach, w których będzie oświetlenie. Tutaj są listwy na całej długości, szyny, tak przepraszam.
I będą biegły po całej kuchni. To była moja pierwsza dziura. I wierciłem od góry, bo myślałem, że będzie mi wygodniej. No na pewno byłoby wygodniej, ale przy udarze odpadło mi i kawałek tego stropu i jest brzydka dziura. Na szczęście tu będzie czujnik dymu, który ma jakąś większą powierzchnię i on tą dziurę powinien zakryć. Wszystkie pozostałe otwory wierciłem od spodu już. Więc uwierzcie mi, jest to koszmar. Tu jest bardzo dużo pokoju. Oczywiście mamy bardzo dużo oświetlenia, więc tych dziur jest też sporo. Ten fioletowy kabel to jest od access pointa od internetu. No i chyba tyle. I jeszcze chciałem dodać w ogóle dzięki za to, że oglądacie i subskrybujecie. Robię to bardziej dla siebie, to nagrywanie, aby było po prostu na przyszłość. Moim zdaniem ja wychodzę z takiego założenia, że YouTube jest najtańszym miejscem na przechowywanie materiału wideo. Jak się tak zastanowicie, każdy film to jest około 1 gigabajta i przechowywać go u siebie lokalnie w domu, to w pewnym momencie po prostu musielibyście dokupować dysków, jak się tych filmów nazbiera, a nazbiera się, bo jesteśmy teraz na etapie układania instalacji, a to dopiero tak naprawdę początek budowy, jeszcze jest dużo przed nami i te materiały na pewno będą powstawać. Więc <clears throat> moim zdaniem po prostu YouTube jest dobrym miejscem na przechowywanie na przyszłość. Zwłaszcza, że oni pewnie robią backupy tych filmów i one wam nigdy nie znikną. Co chciałem jeszcze dodać, że na górze będzie jeszcze położony jeden przewód, który jest trochę dosyć ważny. O nim zapomniałem, nie byłem go na moich rozpiskach, ale myślałem o nim wcześniej, po prostu tylko go nie zapisałem. <clears throat> Będzie to przewód tego typu. To jest skrętka. To jest zwykła kategorii 5E, ale więcej nie jest potrzebne. I ten przewód to będzie przewód magistralny, który będzie szedł z sypialni do sypialni i tak dalej. Będzie on po prostu znajdował się we wszystkich pomieszczeniach, w których zamierzam monitorować temperaturę podłogi. A to ze względu na to, że mamy ogrzewanie podłogowe i prawdopodobnie na niektórych punktach rozdzielacza będą siłowniki, aby zakręcać lub odkręcać ogrzewanie. Ja wiem, jak będą takie komentarze, że miksokret, który będzie u nas na ziemi, ma bardzo dużą bezwładność, ale chciałbym monitorować, mieć wykres wzrostu i spadku temperatury w zależności od tego, kiedy jest włączone, kiedy jest wyłączone ogrzewanie, aby móc to w przyszłości w jakiś sposób regulować. Oczywiście to nie będzie się działo od razu, tylko później, tak jak powiedziałem, <clears throat> bo dom musi się przede wszystkim wygrzać. <clears throat> Teraz na zewnątrz mamy, dzięki w sumie tym ostatnim kilku dniom, gdzie temperatura jest rzędu 13-15 stopni, jest w miarę słonecznie, ciepły wiaterek jest. Przez to, że drzwi tu garażowe i balkonowe były otwarte, był przewiew przez cały dom i w domu się nagrzało do około 9-10 stopni, a dzisiaj na dworze jest 6 stopni i tutaj jest cieplej niż na dworze, powiem Wam szczerze. <clears throat> Więc myślę, że jak już się domek wygrzeje, to będzie w nim ciepło. I tak ostatnio miałem przemyślenia, że w sumie dobrze, że dom był budowany pod koniec roku zeszłego i robimy instalację teraz w tej pierwszej połowie roku, gdyż do momentu zimy, sezonu grzewczego, on się już powinien na tyle wysuszyć i wygrzać, że ten zużycie nie będzie takie duże. Zwłaszcza, że jak tylko będą posadzki i będzie można już je wygrzewać, to ja już zacznę wygrzewać. Do tego potrzebuję tylko zakupić zbiornik buforowy do podłogówki i myślę, że 100 litrów wystarczy i pompkę obiegową. Będzie to wszystko na razie na krótko podłączone, ale myślę, że będzie spoko, gdyż ja planuję, w sumie mam już zakupione wszystko, instalację fotowoltaiczną, która się znajdzie na dachu od strony południowej. Mamy tutaj kąt chyba 40 stopni. I ta instalacja jest to 2,5 kWp, która będzie zasilała grzałki. To jest typowo off-gridowa instalacja z off-gridowym sterownikiem i ona jest tylko po to, żeby zasilać grzałki. Wszystko już jest, wszystkie materiały, tylko jest kwestia podłączenia. Nie wiem, czy znajdę to teraz, bo po prostu jest taki bałagan, no ale gdzieś tutaj w którymś z pudełek się znajduje cały kontroler. No niestety ciężko będzie szukać, więc pokażę Wam, jak już będzie wisiało na ścianie. To jeszcze raz dzięki za oglądanie. No i do zobaczenia. Jak skończymy i będziemy się zwijali z budowy, To zrobię jakiś drugi materiał, żebyście zobaczyli, ile udało się zrobić i powiem mniej więcej, ile czasu nam to zajęło. To dziękuję.